Ostatnia sprzedaż w tym sezonie. Pszenica podpisana dwanaście i pół białko. W mega wysokiej cenie siedemset dwadzieścia pięć złotych. Ładujemy i czyścimy magazyn na nowy sezon. W łyżkę wchodzi to na dwieście, taką dobrą, także dwadzieścia łyżek i odjazd. To jest bodaj dwunasta łyżka, nie wiem, czy wszystko wejdzie, jeśli zostanie troszkę, to gdzieś tu wywiozę do lokalnego skupu. No i tyle, i tyle. Dzisiaj dwudziestego ósmego marca, południe, od rana rozsiałem drugą dawkę azotu w postaci saletry na zboża. No i plan teraz jest, żeby podpiąć się pod tego diabełka i od jutra, bo dzisiaj tak pokropuję, pogoda taka niepewna, od jutra ruszyć ostro z regulacją rzepaku, potem T jeden i regulacja w zbożach, także jest co pryskać. Jedna działka jeszcze jest, gdzie nie udało się jesienią zrobić herbicydu na pszenżycie, także no wiadomo, to w pierwszej kolejności e, mówię, no tylko pogoda potrzebna i, i będziemy działali, także będę coś nagrywał. Dajcie znać, czy wy coś sprzedajecie, czy czekacie jeszcze, liczycie na lepszą cenę. E, no mi tylko już ta pszenica została. Ostatnie auto, e, chcę się tego pozbyć też. E, wiadomo, że lepiej pewnie nie będzie, bo z tego co się słyszy, ludzie mają mnóstwo jeszcze w magazynach towaru, a też e, słyszy się o jakichś tam dopłatach, e, parę groszy do, do sprzedanej tony na podstawie faktur, więc wszyscy teraz będą chcieli sprzedawać. E, a tak naprawdę mamy zaraz kwiecień, nie wiadomo kiedy się obejrzymy, będą żniwa, więc myślę, że dalsze magazynowanie w tej sytuacji nie ma sensu. No i sprzedaję, sprzedaję ze stratą, w żniwa mogłem sprzedać po osiemset pięćdziesiąt, potem dziewięćset pięćdziesiąt w grudniu na konsumpcję, teraz siedemset dwadzieścia pięć, no ale co, no życie, no tak to jest. Ja tu troszkę podgarnę e, szczotką, łopatą, także, także tyle. Dajcie znać, czy wy sprzedajecie, czy czekacie.